Nie wierzę! Ja pierdolę! I widzicie, ale widzicie to, że ja to jestem gankowany non stop. Co jest swoim celem aktualnie? Ćpanie, ruchanie, szybkie samochody. No i o taka, właśnie, to jest to, właśnie to jest to. Idę się wyjebać. Dobra, w piździe to mam. Bierz te kurwa wieżę, bierz ten Nexus. Aha. No totalnie nie tak. No coś tu poszło nie tak. Chodź! Ja pierdolę. Chciałem go zjeść, kurwa, ale był za daleko. Nie miałem range'a, nie miałem range'a, nie miałem range'a. Dobra, go next. Go next.
Tu się. Patrz, co się dzieje! Kurwa, w końcu zabójstwo, ty kurwy jebane! A jebak skurwysyny. Przepraszam za przekleństwo. <laughs> Kurwu! 20 minut cierpienia. I w końcu powrót. Dobra. Uff. I kwaderka. No to chodzi. Dobra, zabił. Ten gość jest kretynem. Jest absolutnym cymbałem, kurwa. Spoko, spoko, na chillku. Ile cierpienia może jeden człowiek znieść? O ty. Aha. Pierdolę, nie zniosę więcej. Kurwa mać, no wypuśćcie mnie. No jak mogę mieć takich chujowych midlanerów dzisiaj, kurwa, co grę? No zlituj się pan w tym rajocie. Czemu muszę takie gówno jebane dostawać? Może Synderka podejdziesz, nie? Aha. Czemu to był Jarvan? Nie wiem.
Jestem kapusiem, jestem konfidentem, rozjebałem się na moich ziomków. Jestem donosicielem, jestem donosicielem. Sprzedałem kolegów na studniówce. Do nauczycielki. Spytała się, kto ma jeszcze alkohol. Byłem pewny, że też chce się napić. Wrobiła mnie, kurwa. Byłem podpity, wrobiła mnie. Sprytnie to rozegrała.
Kurwa, jestem taki słaby czasami. Dzięki. Nie wiem, za szybkie postacie mają, nie jestem w stanie ich złapać. Dzisiaj było na obiad kotleciki. Mogę ją złapać? Nie mogę. Spokojnie, on mi nic nie robi, a jeszcze jest lepiej, bo mogę. Ulti daję, ulti. Aj, kurwa. Zjebałem. Mam go, mam go, bo i tak umrę. Nie trafił przez to, ale głąb. No. Ale masz Vayne.
Jezu, jaki jestem boski, nie?
Udało się.
Boże, jaki ja jestem. Szotuj to. Rób szota ktoś, błagam.
Dobra, to jest debilne, nieważne. Nawet nie będę tego mówił, bo to jest wstyd, że w ogóle tak mam. Chcę zaznaczyć, że przepraszam cię, Agons, to nie miało sensu, że się do ciebie dopieprzyłem, całkiem szczerze, szczerym będąc. Ale unlucky, co? Nie! Ona zrezygnowała i go nie goniła! Przemyślałem to, Agons, i jednak twoje pytanie było normalne. No kurde! Co jest dzisiaj? Halo! Co tu się stało na tym bocie? Boże! Naprawdę już brak mi słów! To był darmowy triple kill! Co jest?
No nie da się grać, kurwa, ja nic nie robię, tyle razy prosiłem o pomoc na tym gównie.
No nie ma znowu ulta, nie wiem. Kurwy! GG. Dajcie mi przynajmniej klipa, dajcie mi przynajmniej kurwa klipa. Przynajmniej tyle kurwa, przynajmniej tyle z tej gry. Przynajmniej dajcie mi klipa, przynajmniej dajcie mi klipa z tego. Przynajmniej z tego dajcie mi klipa.